Dzień dobry, witajcie moje drogie panny. Zapraszam Was dzisiaj do czytania na grudzień dla Waszego znaku. Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę, w czym być ostrożnym, a z czego się cieszyć. O tym będziemy wszystkim mówili dzisiaj. Będą jak zawsze dodatkowe karty z drugiej talii: miłość, uczucia, relacje, związki, rodzina, finanse, praca oraz przesłanie z karty anielskiej, czyli rada na grudzień dla Was. Życzę wszystkim cudownego grudnia. Dziękuję za lajkowanie, dziękuję za komentarze, subskrypcje. Zapraszam do czytań indywidualnych. Zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, które są potrzebne, umieściłam w opisie pod filmem. Dziękuję za Wasze wsparcie przez Buy Coffee czy Patronite. I zacznijmy. Co się dla Was przewiduje na grudzień? Może zacznijmy od miłości. Może zacznijmy od miłości, bo zwłaszcza chcę zacząć od tego, co pokazała mi druga talia. Bo te dwie karty już wyciągnęłam. W miłości mamy nowe doświadczenia, szanse, okazje, zmiany. Dużo się dzieje, jest dużo ruchu. Może ktoś gdzieś wyjeżdżać i z tym może być związane poznanie nowej osoby. W karcie koła fortuny niczego nie możemy przewidzieć. Po prostu i trzeba się nastawić na wszystko, że mogą być zmiany akcji, że może być coś, czego w ogóle się nie spodziewamy, że dzisiaj nawet nie myślimy o nowych relacjach, a one na przykład mogą do nas przyjść. Mamy tu też kartę kochanków, która również pokazuje kogoś na przykład dodatkowego do relacji, kogoś i kogoś i na przykład dwie osoby, między którymi będziemy wybierali. To jeżeli ktoś ma takie sytuacje, ale właściwie można powiedzieć, że te dwie karty przynoszą nam takie możliwości, że możemy kogoś poznać, ale jeżeli byśmy na przykład byli w stałej relacji, która jest ok, fajna, no to tutaj widzimy w karcie kochanków takie otoczenie życzliwe, gdzie dużą uwagę przywiązuje się do relacji, a w kole fortuny może mamy jakiś wspólny wyjazd na przykład, albo mamy jakieś nowe okoliczności, albo coś się dzieje, jest jakaś inicjatywa, na coś pomysł, okazja do czegoś, prawda? I tak zaczęłam od tego, dlatego że z zewnątrz właśnie jest pokazana również karta kochanków. I to jest właśnie nawet, jak sami widzicie, z dwóch talii pokazana ta karta, czyli taka podwójna moc tej energii się nam objawiła.
Tak chciałam na to zwrócić uwagę, a teraz powiem, jak to się zaczyna w ogóle. Zaczyna się miesiąc w energii szóstki buław. Szóstka, czyli współpraca z innymi osobami, sukces, zwycięstwo, satysfakcja, dobra kooperacja w grupie przede wszystkim. Jestem na szczycie swojego sukcesu, prawda? Wszyscy mnie doceniają, wszyscy zwracają na mnie uwagę. W ogóle panna w grudniu jest bardzo mocno w swojej energii. Tutaj do tej szóstki jest pustelnik, który odpowiada znakowi panny i w tle jest również pustelnik, czyli analiza. Czyli panny się będą zastanawiać, albo może będą wybierać, będą analizować za i przeciw, na przykład. Tak można się domyślać. Na przeszkodzie jest czwórka monet. To jest dla Was takie ostrzeżenie albo lekka uwaga, żeby nie za mocno przywiązywać się do spraw materialnych. One oczywiście są tak samo dla Was, jak i dla koziorożców czy byków bardzo ważnym aspektem, no bo Wy jesteście tym żywiołem, który potrzebuje tego bezpieczeństwa takiego w świecie materialnym, umocowania. Ale jeżeli czwórkę monet mamy na wyzwaniu, to może kogoś ostrzegać, żeby nie przywiązywał się zanadto do pracy albo w ogóle do pieniędzy, albo też, żeby pieniądze nie stanowiły czegoś, na podstawie czego określa się wartość człowieka na przykład, prawda? Czyli wiemy, co to znaczy. Jeżeli ktoś reprezentuje się poprzez to, co posiada, to może mieć takie zagrożenie, że będziemy na niego patrzeć i wierzyć w to, że to jest ktoś wyjątkowy, że to jest ktoś na przykład lepszy od nas, prawda, że trzeba do tego zmierzać, że trzeba do tego dążyć, gdzie to jest niekoniecznie prawda, albo niekoniecznie taki sposób myślenia jest czymś, co warto robić w grudniu. Na podstawie waszego działania jest trójka buław. W trójce może być pokazany na przykład właśnie wyjazd, ale w tej energii to my z czymś ruszamy, podejmujemy inicjatywę, wprowadzamy w życie to, co wcześniej sobie przygotowaliśmy w dwójce buław. To teraz mamy trójkę, więc ruszamy mocno do przodu z działaniem, z zaangażowaniem. Tak właśnie myślę, że to jest po czasie takiego może jakiegoś relaksu dla Was, albo zniechęcenia, albo takiej monotonii, albo takiego po prostu czasu, kiedy nie za bardzo angażowaliście się w jakieś nowe wyzwania, czy coś takiego. <laughs> W każdym razie, obojętnie jak, trójka buław pokazuje samodzielną drogę, w którą się angażujecie. To jest trójka, więc rozwój większy i realizację.
W waszych myślach pokazany jest król kielichów. Król może być mężczyzną dojrzałym na przykład, spod znaku ryb, raka albo skorpiona. Może reprezentować waszego przyjaciela, waszego partnera. Może reprezentować życzliwego mężczyznę na pewno, prawda? Albo kogoś, kto was kocha lub wy jego. Natomiast do tego króla buław jest przypisana trójka mieczy. Możemy widzieć, że z królem my o tym myślimy, to jest nasz czas obecny, że z królem mamy jakiś problem. Z królem mamy jakąś sytuację, która jest niepokojąca dla nas, która może być przykra na przykład, która może nas ranić, może król coś takiego powiedział, co nas zraniło, albo zrobił, co nas zraniło. Połowa miesiąca pokazana jest w dwójce monet, ale jest też do tego karta księżyca, więc mamy tutaj, powiedzmy, niejasną trochę sytuację, jak chodzi o nasze decyzje i wybory. Te decyzje i wybory, one są tutaj pokazane, że jakby otoczenie wymaga od nas tego, żebyśmy my na coś postawili, zdecydowali się, ale my y, nie spieszymy się po pierwsze z tym w dwójce monet, po drugie to nie jest dla nas taki jakiś czas chyba najlepszy na to, żeby to robić, bo księżyc pokazuje, że nasze spojrzenie na sytuację, w której jesteśmy, może być iluzoryczne, niejasne, możemy czegoś nie wiedzieć, sami możemy coś ukrywać, różnie może być, więc tak lepiej może, żebyśmy sobie dali trochę więcej czasu na te decyzje, jeżeli to kogoś dotyczy. Ale może sytuacja, tak jak pokazuje karta tutaj koła fortuny, jakoś tak w taki sposób się dla nas zmieni, że będziemy mogli zrobić coś bardzo szybko, prawda? Bo w kole fortuny też my mamy właściwie chwycić szansę, wykorzystać tą okazję, żeby z tego koła fortuny, z tego koła, który się kręci, które się kręci, nie spaść i nie stracić, tak? Bo w kole fortuny widzimy raz na wozie, raz pod wozem. Tutaj właściwie można by powiedzieć, że dla Was jest to na wozie. Wasz punkt widzenia właśnie, i tu znowu jest relacja pokazana do karty wisielca, relacja w dwójce, dwójka, związek, może miłość, może początek nowej znajomości, ale tu wisielec mówi, że Wy właśnie czekacie, że Wy tak się zastaliście, może w tej energii pustelnika Wy się zastaliście. Wy się zastaliście, Wy się zastanawiacie, Wy przekładacie, Wam jest może trudno decyzje jakieś podjąć, Wy nie chcecie się z niczym spieszyć, no i żebyście nie zasnęli czasem w tej energii wisielca. Tak.
Koniec miesiąca pokazuje, że bierzecie sprawy, można powiedzieć, w swoje ręce. Mag mówi o dużej inicjatywie, mówi o tym, że wierzymy we własne siły i być może zaczynamy realizować coś nowego, nowy projekt, tak? Odważnie, śmiało przystępujemy do czegoś z impetem. Co, na co czekaliśmy właśnie? Tutaj na koniec miesiąca się realizuje, coś dostajemy, na co zapracowaliśmy. Karta Maga raczej jest związana z naszymi interesami, z tym, co my mówimy, jak my się przedstawiamy, że jesteśmy liderami, że mamy wpływ na wszystko, że działamy w swoim interesie mocno, że jesteśmy przekonywujący, to jest taka energia. I właśnie, że mamy w sobie energię, która nas mobilizuje do działania i jesteśmy też we wszystkim skuteczni. Mamy kompetencje i umiejętności, które pozwalają nam osiągać sukcesy. I ja myślę, że tutaj się dzieje dla Was coś, na co Wy czekaliście. Ktoś może coś zaczynać na przykład. Właśnie może zaczynać samodzielną działalność, nowe projekty, realizować coś, mieć stanowisko jakieś na przykład pracy, które jest bardzo samodzielne. Zobaczymy, co się pokaże dla Was na finansach, na pracy. Ale najpierw zobaczmy, co w rodzinie. Jakie macie w grudniu relacje z osobami z Waszej rodziny? Na początek, jak rodzina odnosi się do Was? Jak Was traktuje, jak podchodzi do Was rodzina? W karcie umiarkowania widzimy, że tutaj wszyscy idą na kompromisy. Tutaj każdy próbuje się z każdym dogadać, że właściwie w rodzinie panuje taki spokój, cisza. Szóstka mieczy mówi, że ktoś z rodziny może na przykład gdzieś wyjeżdżać, albo przyjeżdżać może ktoś, kto był gdzieś daleko, na przykład za granicą. W szóstce mieczy otwierają się przed nami nowe możliwości, zostawiamy troski za sobą, zostawiamy za sobą problemy i kłopoty, wyciągamy wnioski doświadczeń i dogadujemy się we wszystkim. <laughs> Tak, spokój, harmonia, nie ma żadnej jakiejś radykalnej zmiany. Jak Wy podchodzicie do swojej rodziny?
Macie pokazaną królową kielichów, jeżeli ktoś ma w rodzinie raka, ryby albo skorpiona, lub może to być siostra, tu jest pokazana ta energia. I jest siódemka denarów, czyli to oczekiwanie. Więc może jakiś związek, ta wasza sytuacja, ta wasza nowa inicjatywa z końcem miesiąca, która była pokazana również siódemką, że oczekujecie na coś, to ma związek z jakąś osobą z waszej rodziny, na przykład waszą siostrą. Wiadomo, że prawdopodobnie no, nie każdemu to będzie tak pokazane, no ale myślę, że dla części osób tak. Zobaczmy, jak się finansowo macie w grudniu, panny. Co dla panny w finansach na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty? No właśnie, widzimy znowu tą energię oczekiwania. Takie to jest tutaj ym, ciekawe, bo się powtarza. I na finansach również mamy zastój pewien albo przeciąganie się w terminach. Na przykład coś się może opóźniać, coś może zostać niewypłacone w czasie, tylko później. Ale po tym wisielcu przychodzi dziewiątka buław, która na koniec mówi, że po tym czasie oczekiwania dostajemy to, co, na co sobie zasłużyliśmy, co zapraco-, na co zapracowaliśmy, co jest wynikiem naszego działania. Zwieńczenie działania w dziewiątce buław równocześnie na finansach powie nam o skuteczności w otrzymaniu. I tak właśnie znowu, jak było pokazane na koniec miesiąca. Zatrzymanie, jakieś oczekiwanie, tak? I jest ten impuls, który przynosi mi korzyść. To na finansach, więc jakby się coś nie realizowało w grudniu w sprawach finansowych, to po prostu no, nie ma co bić się tutaj bardzo o to, bo w wisielcu nie jesteśmy zbytnio skuteczni w działaniu, raczej jesteśmy nieskuteczni i nic to nie da, więc trzeba poczekać, tylko poczekać cierpliwie na to i będzie. A praca? W pracy mamy znowu czwórkę, czyli w pracy czwórka mieczy to jest taki odpoczynek. Czwórka mieczy, regeneracja sił, tak? Ja się raczej przygotowuję do nowego działania, niż konkretnie działam. Oczywiście mogę wykonywać takie obowiązki rutynowe, codzienne w ósemce denarów, coś, co zawsze robię, coś, co jest powtarzalne, do czego jestem przyzwyczajony czy przyzwyczajona, to robię, tak? Ale pierwszą kartą jest ta czwórka mieczy, która może mówić, że ktoś może zostać w domu, ktoś może po prostu potrzebować tego czasu więcej trochę dla siebie, odpocząć, tak? No gdzieś nam tutaj energia ta pustelnika, która mówi również o tym, że potrzebujemy tego odpoczynku trochę i zebrania myśli, czasu dla siebie i tak dalej też. Dla panny na grudzień rada z przesłań anielskich. Jakie jest przesłanie? Wskazówka, podpowiedź dla osób spod znaku panny. W którą stronę kierować swoją uwagę? No, no tak jakby się zgadza, prawda? Bo co my mamy tutaj pokazane? Oczyszczaj się i odtruwaj. Z wielką miłością i szacunkiem prosimy Cię, oczyść swe cenne i wrażliwe ciało. Na Twoją prośbę pomożemy Ci wstąpić na drogę afirmacji życia. Podpowiemy, jak poradzić sobie ze stresem i złagodzimy wszelki żal po porzuceniu dawnych ścieżek. Przekaż nam swe troski, zmartwienia i obawy, a poczujesz cudowną łaskę przenikającą Twe czyste ciało. Moje drogie panny, dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Życzę Wam cudownego grudnia. Całuję, pozdrawiam. Do zobaczenia.